Radiofrekwencja mikroigłowa w VivaDerm. Jest to technologia, która łączy mikronakłuwania i falę radiową. Dzięki radiofrekwencji możemy zagęścić skórę, zmniejszyć wiotkość oraz zmarszczki. Polecam ten zabieg, jeśli chcesz zahamować procesy starzenia albo je cofnąć. Jest to zabieg, który zredukuje chomiki i bruzdy nosowo-wargowe. Poprzez mikronakłuwanie i podgrzewanie struktur skóry przez falę radiową pobudzamy fibroblasty do produkcji włókien kolagenowo-elastynowych. Dzięki temu dochodzi do przebudowy głębokich warstw skóry, stąd bardzo dobre rezultaty zabiegu. Muszę też wspomnieć, że zabieg redukuje pory, rozświetla i wygładza skórę. Zapraszam na zabiegi radiofrekwencji mikroigłowej do Vivadermu.